Dzień dobry, Tomek Miodek, a dzisiaj mamy piękny, słoneczny dzień i dzisiaj właśnie zaprosiłem do mnie na pasiekę kilku pszczelarzy z koła w Koszalinie. Zapraszam na oglądanie tego odcinka. Ja tu trochę zrobię sobie tak kamerą, trochę zdjęć, żeby na pamiątkę wiedzieć, jacy ludzie u mnie byli, nie?
Tak, tak.
Tak, wszyscy pszczelarze? Sami pszczelarze?
Tak, sami, sami.
O, to zapraszam. Witam pszczelarzy.
Witamy.
Pani też pszczelarka?
Też.
O, to witam, to zapraszam.
To jest rejestracja, widzę.
Rejestracja?
Naoczna, no wszystkich pan filmuje.
No tak, no bo chcę tak sobie taką pamiątkę zrobić. Na zdrowie! Ktoś tam kichał.
O ja pierdziu, a to co, do jakich to celów jest robione?
Prywatnych.
A no to całe szczęście.
Cele prywatne. Siema. Co tam słychać? Wszystko w porządku?
Wszystko w
Pszczelarzem też jesteś? Czy tylko z pszczelarzami podróżujesz?
Podróżuję i w pewnym sensie jestem.
A, okej. Dzień dobry, Tomek Miodek.
Mój syn.
Aha, dobra. Poznałem się już.
Proszę Państwa, jesteśmy u pana Tomka Miodka.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pszczelarz tutaj rodzimy tutaj z tej miejscowości, lokalny. Hodowca też matek, ale w systemie naturalnym. No nie,
Chodzi panu o inseminację.
No, Tak, nie unasienia, byliśmy gdzie unasieniają, tutaj, tu już jest naturalna hodowla.
A, tak.
Pan Tomek później zainteresowany poprowadzi.
Tak, każdy to chce.
Tam ma pasiekę z tyłu i jeszcze gdzie indziej. W tej chwili tutaj weszliśmy, żebyśmy się Zrelaksowali.
zrelaksowali.
Kobiety zostają, mężczyźni do samochodu po prowiant.
Teraz to lepiej stworzyć, bo tu pszczoły i tak się kapują, że coś nie wolno. Taktikiem. To jest zawodowa praca, bo ale jak jest jak ma do noszenia do wszystkiego. Taka mała jest, proszę sobie wybrać korpus, wie pani, jest bardzo ładny.
Też właśnie chcę właśnie takie te kawałki sobie zrobić.
OSB. Dzień dobry, pan Henryk Marszałek, co tam u pana słychać? Jak tam pasieka się rozwija?
Ale włącz!
Nie? Może będę miał fajny. A ty też jesteś pszczelarzem, może ty mi powiesz, bo ty widzę taki jesteś twardziel.
Ja pszczelarzem.
Dobrze wyglądasz jak na pszczelarza, zobaczcie. Jak się nazywasz?
Michał mam na imię.
Michał, miło mi cię Michał poznać, Tomek Miodek.
Też?
Proszę?
Jak Sejdrowski, bo są przez świat.
Bo są przez świat, tak.
To jest nasz prezes regionalny, Regionalny Związek Pszczelarzy w Koszalinie.
Aha.
Wszystko, bo będzie taka zamazane.
Nie tylko kurwa. A ja to wiesz, to ja jedzie ciągniczek, jedzie zbytniczek.
Czy one nie mają tam pazurka uszkodzonego, czy tam coś.
No. Ja powiem panu tak.
I kaszanka jeszcze?
Kaszaneczkę, tak, obowiązkowo.
Zdrowie, pszczelarze! Zdrowie pszczelarzy. Super. Wycieczka u Tomka Miodka.
Jeśli będzie chciał pan dokładnie robić, to nie jest w stanie oglądać.
Brawo! Brawo!
Ja tylko twoje żółte buty filmuję.
Buty tylko, pokaż te buty. One są pomarańczowe.
Może to jakieś wideo, jak mi się uda zmontować, to puszczę na YouTube, to może pan by chciał coś powiedzieć do widzów <laughs> YouTube.
Tyle chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego pobytu u pana, że pana poznałem i w ogóle będę pana wspominał bardzo mile.
Dziękuję O, dziękuję pięknie.
i korzystał z pana wiedzy. No.
Wszystkiego najlepszego. Do następnego razu. Teraz na odchodne musisz tu coś powiedzieć.
A jeszcze musisz coś powiedzieć, no to... O nie! To się zastanów, co powiesz.
No to jest do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Może się spotkamy kiedyś.
no,
Dziękujemy, obejrzymy filmiki Teraz już na pewno.
o.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Ale ładny macie ten autobus, fajny, taki wygodny, nie? Do podróżowania.
Do widzenia, dziękujemy za gościnę.
Do widzenia, Przyjemnego. Miło było was poznać.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, cześć.
Miło było panów poznać.
Do widzenia.
Miło było panią poznać.
Również było nam bardzo miło.
Panie już.
Żegnam.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Cześć.
Wszystkiego najlepszego. Dobrego dnia.
Fajnie było.
Tomasz, było ok. Ja. Żegnam.
Siema.
Lecę, do widzenia.
Dobra, łapie się pan na ten, na tego dużego luksusowego busa?
<laughs> Nie, mam swój samochód.
Aha, bo to pan po swoim.
Fajnie ma pan to ognisko zrobione.
Tutaj, nie, tak ciekawe. Myślałem, że w ogóle się nie pomieścimy, ale widzę, normalnie Teraz mogę robić, jestem już, zahartowali mnie.
fajnie. Ma pan praktykę.
No, <laughs> teraz mogę już organizować.
O, proszę, tutaj jest pierwszą damą.
No muszę pokazać mężowi.
No jasne.
Jedno zdjęcie.
Dwa.
Proszę poczekać. Z profilu drugie zdjęcie.
Ja też tutaj na kamerę.
O,
Super.
Okej.
Dzięki bardzo.
Dziękuję pięknie.
No muszę mężowi pokazać, bo przecież oglądamy YouTube.
Tak?
Sławność YouTube. Na razie dzięki wielkie za przyjęcie.
Powodzenia.
Również panu.
Powodzenia na razie.
Na razie.
Dziękujemy serdecznie, miło nam było.
O!
Jeszcze raz będę oglądała w internecie.
Przyjemnego, dziękuję. Miło było też mnie poznać i z wami się spotkać.
No, dziękujemy serdecznie.
Teraz jak gdzieś się spotkamy na rynku, jak będziemy handlowali miodem, to już będziemy mieli temat
O, tak jest, tak
O, właśnie.
do gadki.
jest.
Już będziemy, o, cześć Tomek! O!
Tak, tak jest.
Przy tych pszczołach, czy tam inne problemy.
No.
Dlatego robię takie wycieczki. Już dosyć długo jeździmy. Już szczerze mówiąc, już nie mamy gdzie jeździć, musimy powtarzać, nie?
No tak.
I wszyscy wracają zadowoleni i z pewnym doświadczeniem. No u marszałka po raz pierwszy niektórzy widzieli, i nie tylko niektórzy, ale większość widziała sztuczną inseminację, nie? <laughs> Pszczół, nie? Tak?
A pokazałam?
Czy podzieliłem
Ja tam powinienem być.
te na cztery grupy podzieliłem pszczelarzy, powoli chodzili, grupowo po 10 godzin i pokazywała i zatapiała matkę. No i znowu na nowo, nowa grupa, nowa matka. Korzystali niektórzy. Wiadomo, że 99.
Jak to mówię? Okej, goście już pojechali, chata pusta. Zostało się palone ognisko. No i troszeczkę rzeczy tutaj mam do usprzątania, ale powiem wam szczerze, że było warto. Fajnie było spotkać tylu ludzi. Cieszę się, że mnie odwiedzili. Wszyscy byli <laughs> super. Okej, dziękuję pięknie, Tomek Miodek. Ciao, bye bye.